Dzisiaj mam dla Ciebie temat, który dotyka każdego z nas na co dzień. Chodzi o atrakcyjność osobowości, tę nieuchwytną, ale potężną siłę, która sprawia, że niektórzy ludzie są jak magnesy przyciągające innych. Czy kiedykolwiek zastanawiało Cię, co sprawia, że ktoś jest lubiany, szanowany, a nawet podziwiany? To nie tylko kwestia tego, co mówimy, czy jak wyglądamy. To głębiej zakorzenione cechy naszego charakteru, nasze zachowania i sposób, w jaki wpływamy na otoczenie. Dziś przyjrzymy się bliżej siedmiu kluczowym oznakom, które wyróżniają ludzi z atrakcyjną osobowością. Pierwszą ważną cechą, którą chciałbym poruszyć, jest zdolność do słuchania. Atrakcyjna osobowość to nie tylko ta, która potrafi mówić, ale przede wszystkim ta, która umie słuchać. Zdolność do słuchania jest kluczowa w budowaniu głębokich i trwałych relacji. To więcej niż tylko cisza, podczas gdy inna osoba mówi. To aktywne, świadome i empatyczne zaangażowanie w to, co druga osoba ma do powiedzenia. Osoby, które potrafią dobrze słuchać, dają innym poczucie ważności i zrozumienia. Są w stanie nie tylko usłyszeć słowa, ale także wyczuć emocje i intencje kryjące się za nimi. Dzięki temu rozmówcy czują się docenieni i rozumieni, co z kolei sprawia, że chętniej dzielą się swoimi myślami i uczuciami. Dobra zdolność słuchania manifestuje się także poprzez zadawanie trafnych pytań i dawanie odpowiedzi, które świadczą o zrozumieniu i zaangażowaniu w rozmowę. To umiejętność, która pokazuje, że jesteś obecny i zainteresowany, nie tylko oczekujący na swoją kolej, aby coś powiedzieć. Kolejną bardzo, ale to bardzo ważną cechą jest empatia. Empatia to jedna z najbardziej pożądanych cech w każdej relacji, zarówno prywatnej, jak i zawodowej. To zdolność do rozumienia i odczuwania emocji innych, jak również umiejętność reagowania na te emocje w sposób, który pokazuje wsparcie i zrozumienie. Empatyczna osoba to taka, która słucha nie tylko słów, ale potrafi także czytać między wierszami, dostrzegając prawdziwe uczucia i potrzeby rozmówcy. Gdy ktoś czuje się zrozumiany, automatycznie buduje więź z osobą, która tej empatii udziela. To sprawia, że ludzie wokół ciebie czują się bezpieczni i cenią twoją obecność jako kogoś, kto potrafi prawdziwie wsłuchać się w ich problemy i radości. Osoba empatyczna jest postrzegana jako ciepła, otwarta i zaufana. Dzięki temu ludzie chętniej dzielą się swoimi myślami i uczuciami, co sprawia, że relacje stają się głębsze i bardziej satysfakcjonujące. Empatia jest więc jak most łączący ludzkie dusze. Jeśli potrafisz być empatyczny, masz zdolność nie tylko do zrozumienia innych, ale także do pomagania im w trudnościach oraz wspierania ich w dążeniu do szczęścia.
To cecha, która czyni cię atrakcyjnym człowiekiem nie tylko jako przyjaciela czy partnera, ale także jako lidera czy współpracownika. Nie możemy też zapomnieć o poczuciu humoru. Poczucie humoru to kolejna znacząca cecha, która sprawia, że osobowość staje się niezwykle atrakcyjna. Ludzie, którzy potrafią śmiać się z siebie i sytuacji wokół nich, a także umieją rozśmieszać innych, są jak magnes przyciągający ludzi. Śmiech nie tylko redukuje stres, ale także buduje mosty międzyludzkie, łagodzi napięcia i tworzy atmosferę otwartości. Osoba z dobrym poczuciem humoru potrafi znaleźć coś śmiesznego nawet w trudnych chwilach, co jest cenną umiejętnością, zwłaszcza gdy inni są przygnębieni czy zestresowani. Taka zdolność dostrzegania lekkości w codzienności sprawia, że obecność takiej osoby jest postrzegana jako odprężająca i przyjemna. Nie chodzi tu jednak o ciągłe żarty czy niepoważne podejście do życia, lecz o zdrowe i zrównoważone poczucie humoru, które dodaje energii i optymizmu w codziennych interakcjach. Jest to sztuka wyciągania radości z małych rzeczy i dzielenia się tą radością z innymi, co sprawia, że ludzie chętnie spędzają czas w twoim towarzystwie i czują się po prostu lepiej. Autentyczność to cecha, która w dzisiejszym świecie pełnym pozorów i fałszywych obrazów wydaje się być prawdziwym skarbem. Bycie autentycznym oznacza pozostawanie wiernym sobie samemu, swoim wartościom i przekonaniom, nawet w obliczu zewnętrznych nacisków. Osoba autentyczna jest spójna w swoich działaniach i słowach, co sprawia, że inni postrzegają ją jako wiarygodną i godną zaufania. Autentyczność przyciąga, ponieważ ludzie naturalnie szukają prawdziwości w relacjach. Nikt nie lubi być manipulowany czy wprowadzany w błąd. Osoby autentyczne są jak błysk świeżości w otoczeniu, gdzie często panuje obłuda. Są one postrzegane jako odważne, ponieważ nie boją się pokazać swojego prawdziwego ja, nawet jeśli oznacza to odsłonięcie swoich słabości. Bycie autentycznym oznacza także brak potrzeby porównywania się z innymi. Takie osoby skupiają się na swoim własnym rozwoju i samorealizacji, nie na rywalizacji czy naśladowaniu kogoś innego. Ta szczerość wobec siebie i innych przekłada się na głębsze i bardziej satysfakcjonujące relacje interpersonalne, ponieważ pozwala innym naprawdę cię poznać i docenić. Pamiętaj, że z każdej sytuacji, jaka by ona nie była, jest jakieś wyjście, dlatego pozytywne nastawienie nie może cię nigdy opuścić.
Posiadanie pozytywnego nastawienia to sposób na życie, który sprawia, że osoby o takim nastawieniu stają się źródłem inspiracji i energii dla innych. Ludzie z pozytywnym nastawieniem potrafią podnieść na duchu, dodać otuchy i przekształcić potencjalnie negatywne sytuacje w okazję do nauki i wzrostu. Pozytywnie nastawieni ludzie są postrzegani jako optymiści, którzy zamiast marnować energię na narzekanie, skupiają się na szukaniu rozwiązań i możliwości. Ich zdolność do zachowania jasności umysłu nawet w trudnych sytuacjach sprawia, że inni chętnie ich słuchają i czerpią z ich sposobu myślenia. Dodatkowo pozytywne nastawienie jest zaraźliwe. Obecność osoby, która potrafi cieszyć się życiem i dostrzegać dobro w innych, zachęca otoczenie do adoptowania podobnej postawy. To sprawia, że tacy ludzie są nie tylko lubiani, ale i nieocenieni w grupach, zarówno towarzyskich, jak i zawodowych, jako ci, którzy potrafią podnieść morale i poprawić atmosferę. Szacunek dla innych to fundament zdrowych i harmonijnych relacji. Osoby, które wykazują szacunek, niezależnie od sytuacji czy statusu społecznego rozmówcy, są postrzegane jako dojrzałe i godne zaufania. Szacunek manifestuje się nie tylko w sposobie mówienia, ale także w działaniu, w uważnym słuchaniu, akceptacji różnic oraz w unikaniu pochopnych osądów. Szacunek oznacza także umiejętność akceptowania granic innych osób oraz brak prób ich przekraczania. Ludzie czują się komfortowo i bezpiecznie w obecności osób, które ich szanują, co przekłada się na większą otwartość i gotowość do dzielenia się osobistymi przeżyciami. Osoby, które konsekwentnie traktują innych z szacunkiem, często zdobywają szacunek w zamian, co prowadzi do tworzenia silnych, trwałych więzi. To cecha, która sprawia, że jesteś nie tylko atrakcyjną osobą jako przyjaciel czy partner, ale także jako lider, mentor czy współpracownik. Jedną z ważniejszych cech jest samodyscyplina. Samodyscyplina znacząco wpływa na postrzeganie nas przez innych. To zdolność do zarządzania własnymi impulsami, czasem oraz zobowiązaniami, co jest szczególnie cenne w dzisiejszym świecie pełnym rozpraszaczy i ciągłych pokus. Osoby, które wykazują samodyscyplinę, są postrzegane jako bardziej niezawodne i stabilne. Potrafią one trzymać się swoich planów i realizować cele, co sprawia, że inni mogą na nich polegać. Samodyscyplina objawia się nie tylko w pracy czy w nauce, ale także w codziennym życiu, na przykład w zdrowym stylu życia czy zarządzaniu finansami.
Ta cecha przyciąga, ponieważ świadczy o wewnętrznej sile i determinacji. Ludzie są podziwiani, gdy konsekwentnie dążą do swoich celów i nie poddają się łatwo przeciwnościom. Co więcej, samodyscyplina pozwala na rozwijanie i utrzymywanie innych pożądanych cech, takich jak punktualność, odpowiedzialność i samokontrola. Niezależnie od tego, gdzie obecnie się znajdujesz w swojej osobistej podróży, każdy krok w kierunku bycia bardziej empatycznym, autentycznym czy pozytywnie nastawionym jest krokiem w dobrym kierunku. Empatia, poczucie humoru, autentyczność, pozytywne nastawienie, umiejętność słuchania, szacunek dla innych oraz samodyscyplina to cechy, które nie tylko sprawiają, że jesteśmy lepiej postrzegani przez innych, ale również przyczyniają się do naszego własnego wewnętrznego wzrostu. Dążenie do ich rozwijania to proces, który może przynieść wiele satysfakcji i pozytywnych zmian w życiu. Zachęcam Was do refleksji nad tymi cechami i do podjęcia świadomych wysiłków, aby je rozwijać. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeśli ten odcinek okazał się dla Was wartościowy i subskrybować kanał, aby nie przegapić więcej inspirujących treści. Widzimy się za tydzień. Trzymam kciuki za Twój rozwój osobisty. Cześć!